Genesis trójką, witam was. Dzisiaj Genesis trójką, bo po prostu, po prostu Genesis trójka. Tak sobie wymyśliłem, że będzie taka seria w Minecrafcie. Tylko że nie będzie już Genesis trójki nigdy chyba. Niestety. Ale pan to Arkę dwa. I będzie zabawa. Gdzie ja się zespiłem, co zaraz w ogóle zrobię? Nie wiem, dobra. Tu ja nie wybierałem biomu. Okej, ja nie wybierałem biomu. Killer Bunny, masz czerwone oczy. Giniesz na hita. Um, jak chcecie, to już możemy zrobić. Że muszę przeżyć tu jakoś na hardkorze. Już kiedyś sobie próbowałem to przeżyć na hardkorze, no i było spoko. Było. Na początku było dużo latania. O tak, było dużo latania. Kurde, zawsze jak potrzebuję... Mhm, fajnie. To nie ma chyba żadnych tych, nie? Stworzeń. Farma. Chyba że króliki będę jadł. Jakoś się trzeba radzić. Potrawkę z królika. Zupy grzybowe z netheru. Co jeszcze mogę jeść? O kurde. Ha. Świetnie. Boję się trochę. Bo nie uczyłem się tego, ale dobra. No pies znowu szczeka, nie szczekaj, proszę cię, bo się nie da nagrać tą normalnego odcinka.
Jestem już. Więc szukamy. Kurde, chciałem tego. Kurde. Co tu robi woda? Ryby będę łowił może. Jeżeli tu w ogóle są. O, widzicie? Nie słychać było mojej myszki, mi bił. Ten klawisz. Patrzcie. Nie słychać teraz mojej myszki, nie? To jest moja myszka. To jest ten klawisz. Kompletnie go nie słychać. Nie mogę jakoś tak nacisnąć myszki, żeby nie było jej słychać. Moja myszka jest głośna. Pomimo tego, że Minecraft ma, ma słabą grafikę, to i tak jest fajny. Aha. Nie wiem, szukam jakiegoś rybę surową, niech będzie. Szukam drzewa. A drzewo w sumie tylko mnie może uratować. Chociaż tutaj będzie, jak na Genesis trójce była ta cała Helena i znaczy na trójce, na dwójce i jedynce była ta Hel- Helena. To tu będzie coś podobnego, tylko że jej nie będzie widać. Po prostu będzie. Po prostu będzie, tu będzie, okej? Okay? X D, na niby. Pulka. Ją sadzonki. Jak na złość zawsze jak nie, nie chcę sadzonki, to mi daje sadzonkę do tej skrzynki, a teraz nie dało. Kurde. Jak na złość. A może tu być wioska? Nie może. Pum, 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 pum. Skaczę w rytm mojej postaci. Znaczy mówię w drzewo? Nie. Z jeden procent na to, nie. Czy ile tam było procent na to, już nie pamiętam sam. A fajnie się gra na F pięć. Nigdy nie grałem. Pierwszy raz to jest mój na F pięć. Widać plecy postaci w ogóle.
Czemu nasza postać ma takie dziwne nogi w ogóle? Tak nimi macha. Mm. To bieganie, ja pierdzielę. A z, a z pierwszej kamery to tak wygląda. No bo to już sobie trochę polatam na tej kamerze. O, tu jest fajne. Nie, jednak nie. Nie wiem, gdzie, gdzie, gdzie być, ale... Powiedzmy tak, że jakby co pięć leveli mogę coś kupić u tej Heleny. Bo było takie coś, że można było kupować chyba. Czy to jest to, o czym ja myślę? Nie. To może być ten śnieżynka. Może być ta śnieżynka tu. Mi komputer jest w ogóle podpięty pod ładowarkę. Dobra jest. To chyba nie może być śnieżynki, nie? Pająk. Tam był. Hmm. Drewno musiałem się podsadzić. No nie ma drewna żadnego. To muszę, proszę, żeby było więcej. Jest, i dobra. E, dobra, zrobię takie, takie, tak. Na razie nie mam co robić. No chyba, że jakiś domek. Ale najpierw musimy znaleźć drzewo. Może jakieś jedzenie. Chyba, że po prostu się skopiemy na razie po, po tego, po kobla. Nawet my się kopać nie musimy. Bo który to jest poziom? sześćdziesiąt. No, to może być tu dużo kobla nawet. Tam jest nawet kobel. Węgiel nawet jest do góry. I właśnie tu to będą nawet emeraldy. Za emeraldy też można kupić.
Mamy węgiel, mamy węgiel. Przynajmniej mogę sobie level nabić. Czyli wiecie, jak będzie ten dźwięk turudyn, to znaczy, że już mogę mieć. O, tutaj hello. Wiem, że ta seria kompletnie nie ma sensu, ale po prostu chciałem ją zrobić. Bo, bo może będzie miała Ice Spikes, to się nazywa chyba. Nie miałem innego pomysłu w sumie na jakąś fajną serię, więc jakiś Ice Spikes. Nie wiem, ja nie wybierałem tego biomu. Ten biom się sam wybrał, wiecie. Nie no, wybrałem po prostu yy, losowy biom. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Po prostu zrobiłem takie coś, zamknąłem oczy i w coś kliknąłem, nie? I później tego tak klikanie sobie odsuniłem i dobra, tu jest done, dobra, to klikam. Czy done, czy co to było, już nie pamiętam. Nie mam jedzenia. Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. Mam za to No szybciej. W ogóle dawno Arka nie, w Arka nie grałem dawno. No właśnie, w Arka nie grałem dawno, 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 dawno. Ej, która to jest już godzina? Tak, nie wiem. Dobra, myślę, że na razie to będzie kró- to miał być krótki w sumie odcinek. Na razie tu zakończymy. E, po prostu się zabunkruję na przykład tu i no, tu, tu będę. Tu będę sobie siedział tu. I po prostu wyjdę, bo to miał być krótki odcinek. No i... Aha, ua.